Cześć Wam!
Cześć Wam!
Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj jestem z moją siostrą Natalią i przed nami Wasza ulubiona seria Q&A bez tabu. Zadawaliście nam pytania, to było jakieś 2 miesiące temu.
O ile? <laughs>
O ile dokładnie, więc je odkopałam, wybrałam najciekawsze i mam nadzieję, że będziecie usatysfakcjonowani naszymi odpowiedziami.
Zaczynamy.
No to pierwsze pytanie będzie takie dosyć grube. Czy, proszę mi tutaj nie czytać, bo ja w jednym
Bo ja nie znam wszystkich pytań, ja nie znam.
zapisałam sobie jedno słówko, ponieważ zawsze zapominam, co chcę powiedzieć. I zapisałam sobie jedno słówko, żeby sobie przypomnieć. A to tyczy się Ciebie, więc nie chcę, żebyś widziała tutaj. Pierwsze pytanie na grubo. Czy kiedykolwiek się pokłóciłyście?
No oczywiście, że tak. W ogóle ja myślę, że nie ma relacji, w której nie ma kłótni, bo dla mnie relacja bez kłótni jest taka, że jedna osoba totalnie nie ma swojego zdania. I no nie wiem, więc oczywiście, że tak. I to było takie, z racji tego, że ja jestem skorpionem, <laughs> no i Frania słucha nas z bardzo ogromnym zaciekawieniem. O nie, już zmieniła minę.
Ojej, ona zimny łokieć i Frania cały czas tak. Dobra, już nie będę przerywać.
I z racji tego, że ja jestem skorpionem z lwem, więc jak się kłócimy, to ogólnie jest grubo. I były takie dwie kłótnie, gdzie się nie odzywałyśmy do siebie przez kilka miesięcy. I to jest tak,
Chyba nawet jedna była najdłuższa, chyba pół roku.
no, coś takiego, no. Także zdarzyło się.
Zdarzyło się.
Zdarzyło się, no.
Ale ostatnie pół roku było takie, że żadna z nas po prostu nie chciała odpuścić. I rzeczywiście nie odzywałyśmy się w ogóle przez pół roku. I nie wiem, czy tobie mama mówiła, ale już mi mówiła: Sylwia, już po prostu pogódźcie się, bo ja już po prostu nie dam rady, nie wytrzymam, nie wytrzymam.
Właśnie miałam co powiedzieć, <laughs> że najbiedniejsza w tym wszystkim była mama.
Tak, ale na przykład ja do mamy nic nie mówiłam na twój temat. Nie wiem, czy ty coś tam jej mówiłaś, ale ja nie mówiłam nic.
Ale mama zawsze jest bezstronna.
Tak.
Ale w każdej sytuacji mama jest bezstronna.
No ale w sumie nie ma jej się co dziwić, no nie? Bo jeszcze by jej się, wiesz, oberwało, gdyby obrała jakąś ze stron.
No tak, ale to jeszcze bardziej wkurza, wiecie o co chodzi.
No.
Nie mówisz, a ona mi powiedziała to, a mama, ja nie stoję po żadnej ze stron, a ja mówię, ooo.
No i była taka sytuacja właśnie, że po 4 miesiącach jakoś zadzwoniłam właśnie do Natalii, bo stwierdziłam, że w jednej części rzeczywiście ja przesadziłam i zadzwoniłam do niej.
Dlatego ja już później nic nie mówiłam też.
W ogóle myślałam, że nie odbierze, ale odebrała.
Bo myślałam, że coś się stało.
Aha, ale odebrała i powiedziałam, wiesz co, przepraszam Cię dokładnie za tą sytuację, chciałabym Cię przeprosić, ale tylko za to, za nic innego nie przepraszam.
Dlatego.
A ona, okej, dobrze, dziękuję, że mnie przeprosiłaś za to, no to nara, no to nara. <laughs> No i tak to mniej więcej wyglądało, ale najlepsze było tak, przepraszam Cię, ale tylko za tą jedną sytuację, za resztę nie. A później były święta,
I też się nie odzywałyśmy za bardzo.
nie, w ogóle.
Nie, przez pierwszy dzień, 2 dni. Nie coś.
Przez pierwszy dzień w ogóle ona siedziała w pokoju swoim, my siedziałyśmy wszystkie w salonie.
Ja wtedy miałam kasę, bo wróciłam z imprezy Wigilii. <laughs>
Tak, tak, a to mama akurat mówiła i następnego dnia właśnie ja przyjechałam, ona była w salonie i nagle jakoś, nie wiem, zaczęłyśmy rozmawiać i nie wiem, po chwili rozmowy zorientowałyśmy się, że nikogo nie było w domu, wszyscy wyszli.
No, dokładnie, dokładnie.
<laughs> To było śmieszne.
Bo to była rozmowa tylko między nami. To nie, że o jakichś takich poważnych rzeczach, to były jakieś takie po prostu luźne rozmowy, luźne tematy.
Tak. Nie, takie pierdoły. No. Więc to było pierwsze pytanie, a teraz będzie chwilka przerwy, ponieważ chciałam Wam tutaj zrobić lokowanie produktu, którego rzeczywiście używam i testowałam tutaj te perfumy od stycznia, od początku roku. Dostałam w ogóle całą pakę rozmaitych zapachów i z tej całej paki rozmaitych zapachów, których było chyba naprawdę z 30 albo nawet ponad, wyselekcjonowałam sobie, wybrałyśmy w zasadzie obie z Nati, bo teraz dużo czasu spędzamy razem i wybrałyśmy swoje ulubione zapachy.
I mam swoje ulubione.
Ja mam dwa flakony. Flakony się mówi? Dwa flakony moich ulubionych perfum, które rzeczywiście jakby trafiają w 100% w mój gust i te zapachy nam się w sumie pokryły.
Flakoniki, no. A czekaj, bo ty masz tutaj floral. No ogólnie jest ta sama...
Tutaj mam owocową nutę.
Tak, ja też.
Ty masz owocową? Tak, dwie nuty są owocowe, a jedna nuta jest kwiatowa. I tutaj to są perfumy Made in Lab. Dwa moje ulubione zapachy to jest 47 i tutaj mamy ogórek grapefruit, to są takie bardzo takie leciutkie zapachy. Naprawdę bardzo ładnie, przed chwilką sobie spsikałam rękę i to jest taki zapach idealny na lato, bo naprawdę on nie przytłacza, a ja często w ogóle też mam tendencję do tego, żeby używać za ciężkich perfum, nie?
Jest lekki, taki przyjemny. Oj tak, zdecydowanie.
No i na przykład często się psikam i Nati mówi, o Boże, śmierdzi całe mieszkanie.
Ale i tak już się bardziej przyzwyczaiłam do tego, że jestem w stanie używać też takich cięższych perfum na jakieś wyjścia, ale kiedyś to po prostu dusiłam się.
No. Tak. Ale tutaj na przykład moim zdaniem te dwa zapachy, które wybrałyśmy, są bardzo podobne.
Tak.
I tutaj te dwa zapachy określiłabym jako zapachy tak zwanego pranka, czyli mojego ulubionego, bo mamy tutaj piwonię, piżmo i orchideę, a u Ciebie?
Nie, w moim jest piżmo.
Ale u mnie też.
Tak?
Tak mi się wydaje. I że właśnie jakby pokrywają się, są podobne zapachy, ale Twoje są delikatniejsze.
No ogólnie są podobne, to jest ta sama półka.
I tutaj jeszcze dwa, które chciałam wyróżnić, bo są naprawdę super.
Pachną.
To jest 20 i 12.
To są w ogóle moje ulubione liczby. Tu jest na pewno jakiś... Aha, cytrus, okej. To, patrzcie, to jest 20 jest oceaniczny, jest cytrus i coś...
No, a te są, słuchajcie, na wieczór. Pokaż. Tak, no, to są te, co lubię, ale te bym też zakwalifikowała jako na dzień, a te na noc, na wieczór. Testowałam od początku stycznia, bardzo je lubię. W Krakowie mam część perfum i właśnie wróciłam dzisiaj z Krakowa i też rano się wypsikałam, ale niestety nie pamiętam jakim zapachem, ale wydaje mi się, że miałam podwójne i że to była właśnie ta Twoja 14.
14, no, najlepsza.
No. Dobra, przechodzimy do kolejnego pytania. Czy Wasza mama faworyzowała którąś z Was, czy ma swoją ulubienicę?
Żebyśmy się nie sugerowały swoimi odpowiedziami, na 3, 4 powiemy imię siostry.
Dobra. 3.
Może być Natalia, Sylwia, Karolina, Marta.
Dobra, 3, 4.
3, 4, Karolina!
Karolina!
<laughs> Jak Karolina to będzie oglądała, na pewno się z tym nie zgodzi. <laughs>
Nie, Karolina będzie nieprawda!
Było tak samo. W ogóle nie było tak samo. Oczywiście jest to Karolina, ona jest po prostu ulubienicą naszej mamy.
Ulubienicą, oczkiem w głowie mamy.
I w ogóle bezkonkurencyjnie.
W ogóle one się ubierają tak samo, używają takich samych perfum, robią sobie takie same paznokcie, takie po prostu psia, psi, psia, psi.
Wybierają te same, tak, wybierają te same filmy w kinie, tak.
Po prostu wszystko. Naprawdę, naprawdę, one się tak uzupełniają po prostu, że to jest aż niewiarygodne, że są tak do siebie podobne.
Tak. A najlepsze jest to, że jak w ogóle pojechałam raz i z Karoliną, i z mamą na snowboard i właśnie ja jeździłam sobie na desce, a dziewczyny uczyły się na nartach. I ja tak jadę, jadę na tym snowboardzie, jadę i sobie myślę, Boże, kto się tak drze, kto się tak kłóci? A tam autentycznie powiem Wam, że było grubo na stoku. I ja tak w tym momencie się jakoś przewróciłam. I ja patrzę, a to moja mama z moją siostrą.
<laughs> Mnie wtedy nie było.
Nie masz czego żałować, po prostu jak szybko się wywróciłam, tak szybko wstałam i zaczęłam po prostu spierdzielać jak najdalej, bo naprawdę było mi autentycznie wstyd. One tam się tak darły. Tam mało co brakło, a doszłoby do rękoczynów, ale jak się zapytasz naszej mamy, czy się kłóci z Karoliną, to co?
Nie, że nigdy.
Nigdy. Nigdy.
Bo one są do siebie tak podobne, a wiecie, jak ludzie są do siebie podobni, to się często moim zdaniem kłócą, bo wkurzają cię te same rzeczy i jakby no taka jest kolej rzeczy po prostu identyczna, naprawdę.
No. Nie, no one są identyczne.
Ja jestem gdzieś tam pewnie najniżej w hierarchii, ale już się <laughs> przyzwyczaiłam.
Nie, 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 ja myślę, że tak. Hierarchia jest taka. Karolina, Marta, Natalia i tutaj ja na podium.
Mhm. No i te
Nie, dobra, umówmy się, jesteśmy razem na podium.
dwa ostatnie miejsca są ruchome.
Nie, umówmy się, że jesteśmy na trzecim miejscu po prostu razem.
One są ruchome. Na trzecim miejscu razem. Dobra.
Razem stoimy, trzymając się za rękę i teraz tutaj, niech tutaj wleci jakaś taka smutna muzyczka i nasza smutna minka.
Dobra. Tak. Ale to...
Dzięki, mamo.
<laughs>
Pozdrawiamy.
Dobra, następne pytanie.
A żeby nie było, naszą siostrę Karolinę też pozdrawiamy, nie?
No, dokładnie.
Jaka jest kwota, za którą można godnie według Was żyć w obecnych czasach?
Ale idziemy w taką półkę taką dolną, tak? Tej kwoty, że...
Nie, no jest godnie. Godnie. Godnie, moim zdaniem, godnie znaczy móc zapłacić za mieszkanie, za jedzenie, odłożyć sobie jakieś pieniądze i pojechać na wakacje i jeszcze kupić coś do ubrania.
Ja nie lubię rozmawiać o pieniądzach, ale tak z...
Ale jakby to nie jest kwota, którą, bo to nie, jakby nie musisz podać kwoty, którą się zarabia w Polsce, tylko jaka uważasz.
Ja wiem, ale właśnie mi chodzi o to, że ludzie się poczują urażeni, na przykład ci co żyją, na przykład, nie wiem, za najniższą krajową. I wtedy oni sobie pomyślą, Boże, ja tego nigdy nie mam.
No ci, którzy żyją za najniższą krajową, no to ja po prostu mam do nich ogromny szacunek, bo nie mam zielonego pojęcia, jak oni to robią, że są w stanie po prostu przetrwać, bo teraz w Polsce jest wszystko drogie, ale nie rozmawiamy po prostu o takich jakby niskich stawkach.
I ja podziwiam takie osoby. Tak.
Po prostu jaka jest...
No to dla mnie 10 tysięcy.
No to ja tutaj popłynę, bo ja powiem, że 30. To jest kwota bardzo wygórowana, ja mam tego świadomość, ale uważam, że zarabiając tyle pieniędzy po prostu człowiek już nie musi się martwić o to, że będzie oszczędzał, może wyjechać sobie na wakacje i też mam świadomość, że ludzie, którzy normalnie pracują na etacie, nie wyjeżdżają na wakacje raz w miesiącu, tylko po prostu dokładnie.
No bo nie mają tyle urlopu.
Ale wydaje mi się, że kwota 30 tysięcy to jest taka kwota rzeczywiście wygórowana.
za którą można godnie żyć, odłożyć sobie jakieś pieniądze, pojechać na jakieś, nie wiem, zarąbiste wakacje.
Ja myślę, że za dziesiątkę też można.
Nieraz. Za dziesiątkę też można, ale myślę, że już tam, no jeżeli na przykład mieszkałabyś w Warszawie i miałabyś wynająć mieszkanie, no to już powiem Ci, że jest problem, bo są bardzo drogie mieszkania.
Też można, no. Ale to... No tak, ale to też chodzi o to, czy na przykład czy to jest dla pary, dla, wiesz, jakby jak ktoś jest w związku, to inne osoby.
Nie, no dla jednej osoby. No.
No ja utrzymuję to 10, no.
Ja
Wiadomo, że im więcej, tym lepiej, no ale...
utrzymuję, że 30 to by było tak idealnie, żeby się nie trzeba było w ogóle martwić. Czego sobie nawzajem zazdrościcie?
Myślę, że ja Tobie zazdroszczę takiego ogarnięcia w biznesie, bo ja na przykład czasami tak już mam takie, po prostu snuję plany w głowie, że nie wiadomo to, to i to zrobię i to. Ale jak później myślę, no nie wiem, czy ja sobie dam radę z tym wszystkim i tak odpuszczam, ale wiem, że kiedyś dojdzie do skutku, że po prostu no już sobie coś powiem i będę to robić. Czyli takie ogarnięcie w biznesie, taka odwaga biznesowa, o.
Okej, ja myślę, że jak znajdziesz coś, co rzeczywiście będziesz chciała robić, to że na pewno tak będzie.
Ale ja mam masę takich rzeczy, <laughs> tylko po prostu jakoś tak.
A ja tutaj bym powiedziała, że właśnie u Ciebie, ja Tobie zazdroszczę takiej wytrwałości w tym, co mówisz. I okej, jakby może rzeczywiście nie tyczy się to biznesu, ale po prostu zazdroszczę Ci takiej wytrwałości i pewności siebie w podejmowaniu takiego decyzji, ale takiego zdania, że na przykład nie mogę.
A daj jakiś przykład. <laughs> Wiem, o co chodzi. Nie no, czasami po prostu... <laughs> To już nie trzeba mówić głośno, my się rozumiemy. Ogólnie... Aż mi się zrobiło gorąco.
Poczekaj, ja nie dokończyłam zdania, bo ja na przykład mam tak, że ja coś na przykład powiem, ale ja później mam tak, że a może źle zrobiłem, że to...
A dobra, no.
A Ty masz tak, ale nie tylko dotyczy się tej decyzji, tylko w ogóle jakby innych takich życiowych decyzji, że Ty po prostu sobie tak postanawiasz i robisz. I po prostu nie ma szans, że Ty zmienisz zdanie. Ale ja też nie zmieniam zdania, tylko że ja w środku mam takie po prostu sinusoida po prostu, tak czy tak.
Ale ja też mam.
Ale Ty swoją osobą nie przedstawiasz tego. Ty podejmiesz decyzję, jesteś tego pewna, wytrwała, trzymasz się tego i nie emanujesz całą sobą jakby takiej niepewności, tylko właśnie pokazujesz, że jesteś pewna siebie i że dobrze zrobiłaś. Uważam, że to jest najlepsze, co możesz zrobić, bo jeżeli podejmiesz jakąś decyzję, to nie wolno się cofać.
Ale wiecie, że ja tak nie miałam całe życie. Ja też moim zdaniem przez...
No wiem, ty to masz gdzieś od 2 lat dopiero. Od roku może tak nawet.
No właśnie, terapia, no właśnie to jest terapia, ale wiecie, czego ja się teraz uczę?
No.
Bo ja miałam zakorzenione od zawsze w głowie, że nie można zmieniać zdania, nie można się z czegoś wycofać, czyli na przykład jak, nie wiem, z kimś się umówiłam, a bardzo mi się nie chce iść, już naprawdę albo źle się czuję, albo cokolwiek.
A tam z kim się umówiłam? Ja zawsze odmówię.
No dobra, ale to jest taki przykład taki jakiejś małej rangi, ale że po prostu głupio mi było odmówić, albo na przykład o, powiedziałam, z kimś się pokłóciłam i na przykład powiedziałam, że a nie chcę tej osoby znać na przykład.
No.
Ale później to się zmieniło i mi później było wstyd się przyznać, na przykład, ej, słuchaj, no jakby ta osoba jest jednak spoko, że to było chwilowe, coś takiego, no nie? I ja właśnie sobie nad tym pracowałam na terapii, że można zmienić zdanie, że można, ale jeżeli ja już podejmuję, tak, ale jakby jeżeli ja już podejmuję jakąś decyzję i wiem, że to jest decyzja Dla mnie najlepsza, to po prostu idę już w to ślepo.
Mhm. O kimś. Mhm.
Nieważne jak bardzo będzie bolało, idę w to, bo wiem, że czasami ja muszę być na pierwszym miejscu w swoim życiu.
Mhm.
No nie jest to częste, ale uczę się i coraz więcej podejmuję takich decyzji, gdzie ja jestem panią swojego losu.
Tak, bardzo ładne. Właśnie u nas myślę, że najtrudniejsze jest to, żebyśmy właśnie postawiły siebie na pierwszym miejscu, bo zawsze stawiałyśmy kogoś ponad nami. I to jest bardzo trudne, żeby się tego nauczyć, ale od tego jest terapia.
Tak.
I tak teraz płynnie przejdziemy do pytania, które teraz nie miało być następnym, ale będzie następnym, ponieważ tutaj mamy... Obie chodzicie na terapię, co Wam dała na przestrzeni czasu. I ja tutaj właśnie mogę powiedzieć, że ja uczę się stawiać siebie na pierwszym miejscu, uczę się stawiać swoje potrzeby ponad wszystko inne. Oczywiście to nie jest
I arogancja. Arogancja. Zdrowy egoizm jest spoko.
Przepraszam, ale tutaj grasz w jeden <laughs> arogancja. To nie jest arogancja, tylko to jest po prostu czasami właśnie postawienie siebie na pierwszym miejscu i swoich potrzeb i pomyślenie o sobie w kategorii numer 1, czego ja bym chciała, czego bym oczekiwała od życia, jak ja się z czymś czuję i rzeczywiście, tak jak właśnie Natalie mówi, to jest taki zdrowy egoizm, aczkolwiek zmiany, które następują po terapii, są zmianami, które niosą ze sobą też dużo decyzji. Ja na przykład pożegnałam się z wieloma znajomościami i z wieloma osobami, które gdzieś tam towarzyszyły w moim życiu, ponieważ terapia otworzyła mi po prostu oczy na niektóre rzeczy i trzeba zaakceptować po prostu fakt, że niektórzy ludzie z naszego życia odejdą, ale robimy miejsce na nowych ludzi, którzy powiedzmy są gotowi na to, że my jesteśmy inni, że zaszła w nas zmiana, że chcemy się rozwijać, ponieważ terapia właśnie otwiera Wam oczy i na przykład ja uważam, że bardzo dużo mi dała, ponieważ na przykład doskonale mnie znasz, Bogdana chrapie, <laughs> słyszałaś to <laughs> tutaj.
Dużo strat. A gdzie jest Bogdan?
Doskonale mnie znasz.
On nudzi go.
I ja zawsze tak miałam, że jak ja się kłóciłam z kimś albo na przykład, nie wiem, obrażał się ktoś na mnie, to ja po prostu strasznie to przeżywałam, ja do niej potrafiłam dzwonić po prostu 5 razy dziennie, dlaczego ten się tak zachował, dlaczego ten się zachował inaczej.
<laughs>
A teraz po prostu mam wyrąbane i wiem, że zmiany są konieczne. Naprawdę, straciłam bardzo wiele relacji i pożegnałam się z wieloma osobami, które myślałam, że są najbliższe w moim życiu. Po prostu z tego powodu jestem naprawdę szczerze szczęśliwa i czuję się bardzo dobrze, czuję jakby po prostu taki ciężar spadł ze mnie.
Ciężar spadł ci z serca.
No.
No ja mam dokładnie tak samo. Właśnie to stawianie granic, a wiecie, jak przez całe życie nie stawialiśmy granic, a nagle zaczynamy je stawiać, to ludzie sobie pomyślą, Boże, jaki dziwoląg, czemu ona się tak zmieniła? Ta terapia jej szkodzi. Ja to słyszałam wiele razy. A ja po prostu, jakby ja po prostu byłam w fazie tej zmiany, czyli jakby trochę się bałam powiedzieć i musiałam czasami na przykład to już tak wykrzyczeć, bo nie umiałam po prostu powiedzieć czegoś inaczej. I tak samo właśnie potraciłam wiele relacji i już w pewnym momencie sobie pomyślałam, Jezus, ja zostanę sama w tym życiu. I ja miałam taki lęk i dlatego też kurczowo, <laughs> jak się to mówi?
Kurczowo. Kurczowo.
Kurczowo. <laughs> Jezus.
Wybaczcie, a ja nie potrafiłam znaleźć w swojej głowie słowa arogancja, rozumiecie?
Kurczowo. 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 Ej, ale serio, ta kamera czasami odejmuje kilka punktów IQ.
<laughs>
I właśnie tak się trzymałam tak kurczowo właśnie jakiejś relacji, bo bałam się, że jak stracę jeszcze kolejną osobę, to po prostu mój świat się zawali. A
Tutaj zrobię pauzę. Najbardziej podobało mi się stwierdzenie, że ciągniesz za sobą martwe zwłoki.
tak.
I słuchajcie, tak właśnie miałyśmy.
Tak, że po prostu ja próbowałam niektóre relacje tak reanimować, tak po prostu wskrzesić, a po prostu już nie było czego i naprawdę, no to jest bardzo ciężkie, ale i te decyzje są bardzo ciężkie.
A już nie było co. Niestety, bardzo ciężkie jest podjęcie decyzji.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Bardzo ciężko jest podjąć decyzję, bo masz świadomość, że to wychodzi od ciebie.
Idziemy w nieznane.
Idziemy w nieznane, nie wiemy co będzie, nie wiemy, czy na przykład za tydzień nam się nie odwidzi, bo też czasami jest tak, że jak podejmujemy ważne decyzje, to mamy takie, ja tak mam na przykład, czy to nie jest spowodowane tym, że jestem wkurzona, albo może jestem zdenerwowana, albo zbyt emocjonalnie reaguję, ale zawsze próbowałam sobie to przepracować przez dłuższy okres i po prostu się zastanawiałam, czy coś jest dla mnie, czy coś nie jest dla mnie i jest to naprawdę trudne, ale ja bardzo się cieszę, że to potrafię, bo czuję się wolna, ty też jesteś wolna, zdecydowanie inaczej się zachowujesz i na przykład ja u Ciebie jeszcze zauważyłam jedną zmianę dużą, że nie jesteś taka agresywna w słowie, że kiedyś po prostu ona była ciągle wkurzona i to było tak, że ona była agresywna po prostu, jak na przykład krzyczała, to było takie autentycznie, ja myślałam, że ona mnie pobije, a na przykład teraz tak nie masz i jesteś dużo spokojniejsza.
Czy to jest... Tak, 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 tak. Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Ale wiecie dlaczego? Bo ja też nie okazywałam tej złości, bo dla mnie grzeczne dziewczynki się nie złoszczą przecież i to jest po prostu coś strasznego, nie można tupnąć nogą, nie można krzyknąć, nie można się obrazić, bo to dziewczynce nie wypada. I ja sobie musiałam to w ogóle przestawić w swojej głowie, że ja na bieżąco mówię ludziom swoje odczucia, na przykład wkurzyłaś mnie tym i tym i tym, nie zrobię tego, bo coś tam, coś tam, coś tam. I jak ja nie gromadziłam tej frustracji, tej złości w sobie, to nie chodziłam, jak mi to moja terapeutka powiedziała, że ja byłam jak taka wielka ryba, taka z kolcami i każda przykrość to jest jeden nowy kolec i tak puchnę, puchnę, puchnę i jak już później nie mam miejsca na kolejne kolce, albo w ogóle nie mam powietrza już w sobie, to ja zaczynam strzelać tymi kolcami dookoła i ona mi to tak to zobrazowała, że ja mówię, Boże, ja działałam tak całe życie, że właśnie chciałam być taką grzeczną dziewczynką i nikogo nie ranić, a raniłam siebie w tym wszystkim, że chodziłam taka nabuzowana i po prostu wystarczył mi tylko jeden impuls, a ja serio potrafiłam dużo znieść, dużo, dużo znieść.
Mhm. To wybuchasz. No. Ale jedna taka pierdoła właśnie.
Tak, tak.
No. Czy żałujecie jakiejś znajomości, które się zakończyły? Bo to jest tak tematycznie.
Nie, nie żałuję żadnej znajomości, uważam, że każda znajomość nauczyła mnie czegoś nowego, jest dla nas lekcją i wiem, że niektóre osoby są nam po prostu dane tylko na chwilę.
I że nie wszystkie osoby będą z nami do końca życia, po prostu niektóre spełniły już swoją rolę, my idziemy dalej, oni idą gdzieś indziej w zupełnie innym kierunku.
Dokładnie, dokładnie. Swoją rolę, dokładnie. Oni idą dalej. Może kiedyś się nasze drogi jeszcze właśnie spikną jakoś,
U mnie nie, ale popieram Twoje zdanie.
ale nigdy nie wiesz. Tego nigdy nie wiadomo, czy gdziekolwiek się nie spotkasz z tą osobą.
Jaką radę dałybyście młodszej sobie?
Idź na terapię. <laughs> Nie, bo i uwierz w siebie, żeby po prostu Poznaj swoją wartość, dziewczyno. I w sumie chyba tyle. A i jeszcze ufaj swojej intuicji.
No właśnie, tutaj wyciągnęłaś mi to po prostu z ust.
Tak.
Ufaj swojej intuicji.
Tak. 100%.
Tak, i postaw siebie na pierwszym miejscu, bo jeżeli Ty nie postawisz siebie na pierwszym miejscu, to nikt tego nie zrobi i ludzie zawsze Cię będą traktować po prostu jako opcję, a nie jako kogoś ważnego, a każdy z nas jest wartościowy i zasługuje na to, aby chociaż czasem być na pierwszym miejscu.
100%. Nikt tego nie zrobi.
Nie mówię zawsze, ale czasem, bo na przykład, nie wiem, będąc w związku, tworząc jakąś relację, nie da się być ciągle na pierwszym miejscu, będąc w przyjaźni, nie da się być na pierwszym miejscu, ale czasem fajnie jest móc być na tym pierwszym miejscu i czuć po prostu, że się jest ważnym.
Tak. Tak. Oczywiście, że tak. No tak.
Ja bym jeszcze powiedziała, walcz o swoje i nie przejmuj się opinią innych ludzi, bo ludzie zawsze będą mówili o tobie źle, a jak osiągniesz sukces, to dopiero będą mówić, a no tak, ona to dobrze zrobiła, a przed sukcesem wszyscy niestety, na przykład ze mnie tak było, że się śmiali, więc nie warto słuchać ludzi. O, jeszcze jedna rzecz, żeby nie mówić o swoich planach, czyli na przykład chcę osiągnąć to i tamto, tylko dopiero chwalić się, jak się już to osiągnie, bo też ludzie potrafią podkładać po prostu kłody pod nogi.
Mhm. Ale też na przykład ja się często na przykład doradzałam, że miałam problem w jakiejś tam relacji i się doradzałam i ja później podejmowałam decyzję, która nie była wcale moją decyzją, tylko była jakby zasugerowana się opinią drugiego człowieka, który nie jest w tej relacji.
Mhm. Tak.
Więc po prostu jak działacie, to działajcie zgodnie z własnym sumieniem i słuchajcie swojej intuicji, bo kurde, my kobiety mamy naprawdę ją mega jakby, jak to się mówi?
<laughs> Mi dzisiaj brakuje słów, przepraszam.
Mega, rozwiniętą może.
Rozwinięto. O, dobrze, to jest dobre słowo.
O, rozwiniętą.
Tak. Czy wierzysz w miłość do końca życia?
Nie wierzę, bo kurde, żyjemy w takich czasach, że ludzie nie chcą naprawiać relacji, tylko od razu ją wyrzucają do kosza i już tyle razy się zraziłam, że po prostu nie wierzę już.
Ciężkie są relacje międzyludzkie.
Ciężkie, bo relacja to jest... Ludzie myślą tak, o, mam kogoś, super. Jakby i już koniec starania. A to chodzi o to, żeby ciągle pracować, robić te małe rzeczy. A te małe rzeczy, kurde, to jest naprawdę, no, mikroskopijne rzeczy budują relacje. Nie te ogromne jakieś wakacje na Seszelach, Malediwach, nie wiadomo co, tylko te małe rzeczy.
To nic nie daje. I trzeba się starać o kogoś.
Aż się wzruszyłam, <laughs> jak to powiedziałam.
I trzeba się starać o kogoś każdego dnia, a to jest naprawdę trudne. Dajmy odpocząć Natalii. Czasami jest tak, że właśnie jest jakaś taka relacja, która wydaje się być taką relacją do końca życia i z boku wydaje się być idealna, a tak nie jest, więc fajnie by było, ale czy jest coś takiego?
Nie. <laughs>
Ja nie można powiedzieć, żebym była romantyczką, więc też nie wierzę. Ostatnie pytanie i to pytanie w ogóle jest bardzo długie.
O Boże.
Jutro zamieniacie się rolami, musicie podjąć ważne decyzje i coś zmienić w swoim życiu. Co robicie, co podejmujecie, co zamieniacie? Natalia w pracy u Sylwii, a Sylwia w pracy Natalii. Proszę, aby w tym pytaniu zaczęła Sylwia. No to tak. Jutro, jeżeli obudziłabym się tobą, to po pierwsze, zaczęłabym nagrywać TikToki, czyli to, o czym mówię jej od roku. Po drugie, założyłabym na miejscu Nati markę odzieżową, bo ma świetne wyczucie stylu i uważam, że naprawdę ta firma byłaby super. Wiem, że zrobiłaby to świetnie.
I dodawałabym więcej takich rolek z takimi poradami, co do czego dopasować, bo uważam, że masz świetne wyczucie stylu i że robisz to po prostu doskonale i byłabyś tym świetna i mogłabyś po prostu dawać fajne rady innym dziewczynom, bo potrafisz czasami z trzech fatalnych <laughs> rzeczy stworzyć naprawdę dobry outfit, więc myślę, że w ogóle nie widziałam czegoś takiego na polskim YouTubie albo nie YouTubie, tylko nawet na TikToku, żeby ktoś robił takie rzeczy, kogo gust jakby trafia w mój gust. A dziewczyny często piszą do nas, że się świetnie ubieramy, co dla nas jest czymś takim naturalnym, bo ja mam wrażenie, że my często ubieramy po prostu co popadnie, ale myślę, że to by się sprawdziło.
Dokładnie.
Jeżeli też tak uważacie, to piszcie komentarze. I to tyle.
No to ja będąc z Tobą, myślę, że ostatnio bardzo dużo pracujesz, więc poszedłem na urlop. Masz takie możliwości, żeby iść. W Warszawie masz już mega dużo nowych pracowników i spokojnie możesz iść tak z ulgą i sobie poleżeć na plaży i się popalać, poczytać książkę i cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek.
Widzicie, widzicie, a wy mi tutaj mówicie, że ja nie pracuję, a wy nawet nie widzicie, ile ja pracuję.
Chill. Nie, teraz byłaś cały czas w pracy.
Dziękuję.
O Jezu, moje ucho!
No naprawdę, teraz... O Jezu, sorry, to ten kolczyk.
Bo wyobraźcie sobie, jeszcze wam tylko powiem, tak?
Ej, krew ci leci. Ale nie tutaj, tylko tutaj.
Powiem wam, jaką, a, bo się podrapałam, wiesz, że byłam na wymianie kolczyka u piercera na ten krótszy i powiedziała laska, że mogę sobie po tygodniu wyciągnąć. Chciałam to wyciągnąć po dwóch tygodniach i wczoraj tak kręciłam tym kolczykiem, że nie mogę teraz dotknąć w ogóle ucha.
Ale wiesz, że ty masz puchnięte?
A ten salon jest w Krakowie, więc nie wiem, czy w Warszawie gdzieś ktoś przyjmuje.
Bo jesteśmy w Wawce.
O, a może wy wiecie, czy na przykład jak robiłam kolczyk w Kulcie akurat robiłam i czy w Warszawie ktoś na przykład może mi to ściągnąć? Bo po prostu ja od 2 dni się męczyłam i mam tak spuchnięte ucho, że teraz jak mnie dotknęłaś, to aż takie poczułam dreszcze.
Nie da się ściągnąć.
Więc piszcie proszę w komentarzu.
Dobrze, bardzo dziękujemy za dzisiaj i widzimy się w kolejnym Q&A bez tabu, w którym tym razem to ja samotnie podpowiadam na Wasze pytania, a widziałam, że były grube, więc bye!